Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie, z tej strony Wanda. W dzisiejszych rozmowach przy kawie, porannych rozmowach, poruszymy bardzo ważny temat. Proporcjonalna sylwetka. Wiecie, że proporcjonalna sylwetka to nie tylko optyka. Każdy ma inny gust. Na temat gustów się nie dyskutuje. Natomiast jeżeli będziecie ćwiczyć i zbudujecie sobie nieproporcjonalną sylwetkę, zaraz to wytłumaczę, to w przyszłości będziecie miały dość często bardzo poważne problemy zdrowotne. Część z Was niestety wychodzi z założenia, że jak już coś robię, to już jest super, lepsze niż siedzenie na sofie. Oszukujecie same siebie. Niestety tak to jest, bo nie sztuka jest zrobić jakikolwiek trening. Sztuką jest zrobić skuteczny, efektywny trening. I teraz tak, zobacz, jak wygląda sylwetka kobiet, które biegają na 100 metrów, jak wyglądają kobiety biegające maratony, jak wygląda kobieta, która pływa, a jak wygląda kobieta, która pcha kulą. Ty nie bierzesz udziału w żadnej olimpiadzie, w żadnym konkursie. Twoją dyscypliną jest tutaj twoje zdrowie. Cel: być lepsza niż dzień wcześniej. Co to znaczy lepsza? Chodzi o to, żeby poprawić twój komfort życia. Wiadomo, w zdrowym ciele zdrowy duch. I teraz tak, jeżeli twoje ciało cię ogranicza, jeżeli budzisz się rano, jesteś low energy, nie masz energii, boli cię, nie wiem, kolano, plecy, szyja, głowa, dupa, nie mam pojęcia, coś tam cię boli, no to automatycznie masz już zły humor, przyciągasz negatywne sytuacje, no i nic dziwnego, że w życiu, nie wiem, prywatnym, zawodowym nie układa się tak perfekcyjnie, jakbyś chciała. I tutaj jest bardzo ważne to, żebyś zdała sobie sprawę, że nieodzownym elementem twojego sukcesu, jakkolwiek go interpretujemy, jest zdrowie, tak? Bez zdrowia nie jesteś w stanie nic osiągnąć. I teraz tak, co to jest zdrowie? Co ma wpływ na zdrowie? Jeżeli chcesz być zdrowa, musisz przede wszystkim się wysypiać. O komforcie snu, o jakości snu porozmawiamy sobie w kolejnym odcinku. 2. Musisz dać twojemu ciału energię. Jak? Poprzez trening. Trening jest jedyną czynnością, która daje twojemu ciału energię. Wszystkie inne czynności zabierają. 3. Musisz dostarczyć swojemu organizmowi odpowiednią ilość witamin oraz mikroelementów. I tutaj nie liczymy kalorii. Kaloria kalorii nierówna. Na szczęście już od tego liczenia kalorii się odchodzi. Coraz więcej jest w cudzysłowie znowu modnych diet, ale wiadomo, nikt Ameryki nie odkrył, intuicyjnych, które polegają na tym, żeby słuchać swojego organizmu, diety sezonowe, które polegają na tym, żeby korzystać z tych produktów, które są obecnie dostępne i gotować posiłki według pory roku. O tym też będziemy rozmawiać przy kolejnych odcinkach.
Natomiast tutaj, dziewczyny, mega ważną rzeczą jest to, żebyście zrozumiały, po co to robimy. Ja w 2012 roku przyjechałam do Berlina. No i na początku wiadomo, zanim aplikowałam do pracy w biurze, ponieważ jestem po architekturze, Politechnika Wrocławska, no to stwierdziłam, że będę robiła to, co kocham, to, co potrafię, ponieważ we Wrocławiu pracowałam w Lady Fitness Club jako trener zajęć grupowych, później trener personalny, później koordynowałam jeszcze kursy i stwierdziłam, że potrzebuję na początek punkt zaczepienia, żeby móc popłacić swoje rachunki i zaczęłam pracować w fitness klubach. I słuchajcie, ku mojemu zdziwieniu, zaskoczeniu, poziom zajęć grupowych był tak wysoki, że na początku miałam wrażenie, a właściwie pewnie tak było, że klientki, które przychodzą na zajęcia, są lepsze ode mnie. A co mnie jeszcze zaciekawiło, zainteresowało, że te kobiety były o wiele starsze ode mnie. Ja w wieku 25 lat przyjechałam do Berlina i słuchajcie, kobiety 50-60-letnie miały lepszą kondycję niż ja, większą siłę i przede wszystkim samodyscyplinę. Starałam się zrozumieć, na czym tutaj polega ten sekret, o co w tym wszystkim chodzi. Otóż kobiety te traktują trening jako nieodzowną część dnia. Czyli jedna pani mi wytłumaczyła, kobieta 70 lat, mówi, że nauczyła się szpagatu. Ostatnio zaczęła swoją przygodę ze sportem w wieku 60 lat, całe życie nic nie trenowała i mówi do mnie, no Wanda, ale to przecież jest normalne, że ja idę codziennie do fitness klubu, ponieważ to jest tak jak z myciem zębów. Musisz codziennie umyć zęby, bo inaczej ci się popsują. Jeżeli nie zrobisz treningu, to popsuje się twoje ciało, a ja mam wnuki i chcę mieć siłę dla moich wnuków. Słuchajcie dziewczyny, to było tak głębokie, naprawdę proste zdanie, które zapadło mi w pamięć. I sobie pomyślałam, skoro ta kobieta może robić szpagat, może być sprawna w wieku 70 lat, ja bym nie sądziła, że ona naprawdę ma tyle lat. Myślałam, że 50 parę maksymalnie. To dlaczego ja nie mogę taka być? Do tej pory traktowałam sport, fitness jako pracę, ale nie bardzo wiedziałam, o co w tym wszystkim chodzi. Dopiero nauczyłam się od moich klientek, tych, które przychodziły na zajęcia grupowe oraz od tych klientek z treningów personalnych kilku ważnych rzeczy. Przede wszystkim konsekwencji i samodyscypliny. U nich termin był święty. U mnie było tak, okej, no dobra, to moja praca, to muszę iść, bo inaczej nie dostanę pieniędzy, nie zapłacę rachunków. Natomiast jakbym była klientką, to bym stwierdziła, dobra, nie chce mi się, pójdę jutro, tu za zimno, tu za ciepło, tu pada, tu nie wiem, za gorąco. Na pewno znasz swoje wymówki. Ja byłam taka jak ty.
Ale patrząc na moje klientki, byłam totalnie zmotywowana i zainspirowana, ponieważ widziałam siebie. Wiadomo, teraz jest ciężko tobie wyobrazić siebie za 20-30 lat, ale ja widziałam siebie za 30 lat i chciałam być dokładnie tak fit, tak sprawna jak te kobiety, albo jeszcze bardziej. I zauważyłam, że osoby, które się zdrowo odżywiają, które dbają o swoje ciało, o swoje wnętrze, wyglądają pięknie, promieniują. To jest takie Ausstrahlung od środka. Czuć tą energię. Od razu widać osoby, które nie trenują, które są sfrustrowane, zmęczone, przygnębione, które coś boli, a osoby, które się zdrowo odżywiają, które przychodziły wtedy do fitness klubów, wykonują trening, to czuć tą energię, błysk w oku. I teraz tak, idziemy dalej. Konsekwencja, systematyka to jedno. Ale co się dzieje? Ja na początku pracowałam w większości fitness klubów w Berlinie, praktycznie we wszystkich Fitness First, to była taka sieciówka, chyba 18 klubów było w całym Berlinie. Jeszcze było Hard Candy, to był klub Madonny, później zaliczył Plajtę, później były inne kluby. No i obserwowałam, obserwowałam. I w momencie, kiedy to był chyba FitX czy McFit, zawsze mi się to myli, McFit, tak. Postawił na zajęcia grupowe z żywym trenerem, bo wcześniej zajęcia grupowe odbywały się w sali, gdzie był rzutnik i tam można było odtworzyć sobie wideo i wykonać z wirtualnym trenerem trening. Natomiast w momencie, kiedy McFit postanowił zatrudnić normalnych trenerów, stała się kolejna niesamowita rzecz. Te osoby, które przyszły do mnie na zajęcia, wyglądały zajebiście. Miały piękne pośladki, miały fajną talię, miały, no nie wszystkie, ale większość też miały smukłe uda, miały fajne, proste plecy, natomiast nie znały tych ćwiczeń, które się wykonywało typowo na sali. Technika też pozostawiała dużo do życzenia, kondycja totalne dno, ale optyka mega. I teraz tak, pracując w innych fitness klubach, obserwowałam te kobiety i ja mówię, kurde, coś tu jest nie tak, one są jakieś dziwnie pokrzywione, rozbudowane uda, płaskie pupy, prostokątna talia, brzuch taki ciągnący do przodu, taki wygięty w łuk, mimo że nie było tkanki tłuszczowej. I barki jeszcze jakieś takie rozbudowane, trochę plecy zaokrąglone. No totalnie nie te proporcje, totalnie, mimo że osoba była wysportowana, widać to było, wyrzeźbiona, no właśnie wyrzeźbiona, tutaj też był problem, ponieważ w większości przypadków brak było równowagi między tkanką tłuszczową a tkanką mięśniową. A przypomnę, że w przypadku kobiet to jest mega, mega ważne, żeby tą równowagę zachować, ponieważ jeżeli nie ma się tkanki tłuszczowej, to zaczynają się różne problemy zdrowotne.
Począwszy od problemów hormonalnych, tak? To jest mega, mega ważne, ten temat jeszcze będę wspominała. I teraz tak, dało mi to do myślenia. Kobiety trenujące od początku na zajęciach grupowych miały nieproporcjonalną sylwetkę, natomiast osoby, które nigdy nie trenowały w grupie tylko na sprzętach, na siłowni, miały zajebiste dupki, fajne figury. I teraz tak, wniosek. Jak to się stało? Co się robi na zajęciach grupowych? Przez wiele lat na każdym szkoleniu uczono mnie tego, żeby dać ludziom przede wszystkim entertainment, czyli żeby te osoby przychodziły chętnie. Wiadomo, jak przychodzą chętnie, to fitness klub zarabia, bo chętnie płacą ten abonament i tak naprawdę o co chodzi? Chodzi o kasę. Ale ja miałam zawsze inne podejście, zawsze robiłam inaczej niż wszyscy i stwierdziłam, że to jest bez sensu, że po co ćwiczyć, marnować czas i jak można ćwiczyć, wykorzystać ten czas i zbudować proporcjonalną sylwetkę, żeby to optycznie ładnie wyglądało. Bo według mnie, wiadomo, na temat gustów się nie dyskutuje. Natomiast no, według mnie, zobacz na mój obrazek, na moje foto przed i po. Ubierając sukienkę przy rozbudowanych udach, przy płaskim pośladku, przy prostokątnej talii, przy rozbudowanych barkach i bicepsie, no kobieta wygląda niekobieco. Ja się czułam jak transwestyta, jak Herkules i tak mnie też postrzegali. I mówili, dobra, przestań z tą siłownią, bo sobie zdeformowałeś sylwetkę. Ale ja wtedy chodziłam na sport dlatego, po pierwsze, żeby zarobić, a po drugie dlatego, bo czułam się lepiej. Ale do czasu, uwaga, do czasu, bo w momencie, kiedy prowadziłam zajęcia grupowe według wytycznych, no to się zajeżdżałam, oddawałam ludziom moją energię, której nie dostawałam z powrotem, bo oczywiście musiałam stać na scenie, robić show, tak jak to właśnie było zalecane w fitness klubach, że trener miał być jednocześnie prezenterem, miała być super fajna, głośna, motywująca muzyka, miała być ciekawa choreografia, nawet jeżeli nie było choreografii, no to ćwiczenia też miały być zawsze nowe, zawsze jakieś ciekawsze, do muzyki, takie, żeby się zajechać, żeby leciał pot, ale taki zajazd nie jest dobry. I teraz zawsze powtarzam, nie sztuka jest zrobić setki ćwiczeń, których nikt nigdy nie widział. Sztuką jest zrobić takie ćwiczenia, które dadzą tobie efekty. I zawsze mówię, zrób 5 powtórzeń, ale poprawnie technicznie, a nie 100 powtórzeń i wszystkie źle. I to nie chodzi o to, żeby skakać, robić pajacyki i ma lecieć pot z ciebie. Absolutnie nie. Pot nie jest wyznacznikiem efektywnego treningu. To musisz sobie zapamiętać. I teraz tak, ja jestem obserwatorką. Ja lubię obserwować, analizować, zastanawiać się, wyciągać wnioski i coś zmieniać.
I osoby, które ćwiczyły z ciężarami, miały fajnie zbudowane pośladki, osoby, które chodziły na zajęcia grupowe, gdzie miało być ciekawie, gdzie robiło się setki różnych ćwiczeń, których nikt nigdy nie widział, które sobie skakały pajaca, pociły się i w ogóle przychodziły, żeby mieć szpas faktor, czyli taki faktor, nie wiem, zabawy, frajdy, nie wiem, jak to się tłumaczy. No to miały zdeformowane sylwetki. Pomyślałam sobie, kurde, tak nie może być. I od tej pory zaczęłam wprowadzać swoją metodę treningu na sali. I wyobraźcie sobie, kto miał najwięcej osób? Oczywiście ja. A jak prowadziłam zajęcia? Tak, żeby się po pierwsze nie zmęczyć, żebym mogła wziąć więcej zajęć, ale moim głównym celem było to, żeby nauczyć moje klientki poprawnej techniki wykonywania ćwiczeń, żeby wyrzucić te ćwiczenia, które są nieefektywne i żeby skoncentrować się maksymalnie na moich klientach, ponieważ to jest trening. Nie dla mnie, tylko dla moich klientek. I teraz tak, to była taka krótka dygresja na temat proporcji. Przede wszystkim musisz zrozumieć jedno, że proporcjonalna sylwetka jest dla Ciebie bardzo ważna, już nie tylko ze względów, nie wiem, estetycznych, to nie tylko optyka, to przede wszystkim brak bólu w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Część z Was ma siedzący tryb pracy, życia i wiadomo, co się wtedy dzieje. Płaskodupie, dolne plecy zaczynają boleć, barki, łopatki stają się zaokrąglone. No i też deformuje się sylwetka, wiadomo, mięsień, który nie używamy, zanika. No i później zaczynają się problemy zdrowotne, tu jakiś dysk wypadnie, tu jakieś zwyrodnienie, lekarz mówi, o dobra, no wszyscy tak mają, wiek i dostajesz jakieś tabletki przeciwbólowe, jakąś szprycę albo nie wiadomo co. Nie, tak nie może być. Nie ma tłumaczenia u mnie, że wszyscy tak mają. Wszyscy ci, którzy nie mają czasu zadbać o siebie, którzy ćwiczą według nieefektywnego planu albo bez planu. Dlatego ja nie chcę być jak wszyscy i nigdy nie byłam jak wszyscy. Dla mnie ważne było zdrowie. Zawsze jest ważne zdrowie, ponieważ bez zdrowia nie jesteś w stanie nic w życiu osiągnąć. Wyobraź sobie, czy masz ochotę iść do pracy albo bawić się z dziećmi w momencie, kiedy cię napier <clears throat> w kręgosłupie? Oczywiście, że nie. Dlatego tutaj dziewczyny, uwaga, czas na podstawowe błędy, jakie popełniacie. Wykonywanie tak zwanych brzuszków. Tutaj mówię w odniesieniu do treningu u kobiet. Natomiast może kiedyś nagram filmik, jeżeli chodzi o trening dla mężczyzn, ale trzymajmy się teraz tematu kobiet. Co się dzieje w momencie, kiedy wykonujesz brzuszki? Wzmacniasz mięsień prosty brzucha. I co się dzieje, jeżeli nie trenujesz mięśni głębokich brzucha, jeżeli nie trenujesz mięśni grzbietu?
Spójrz do lustra. Wyobraź sobie, że już nie masz tkanki tłuszczowej. To co się stanie? Spotkałam wiele takich sylwetek, gdzie brzuch był wygięty w łuk, czyli mięśnie brzucha ciągnęły brzuch do przodu. Był taki, miało się wrażenie, że jest wzdęty, natomiast on nie był wzdęty, bo z tyłu na dole w odcinku lędźwiowym kręgosłupa był taki łuk, pogłębiona tak zwana lordoza, taki kaczy kuperek. Czym to jest spowodowane? Nie tym, że chodzisz i wypinasz dupę, tylko tym, że masz słabe mięśnie głębokie, które odpowiadają za prawidłową postawę ciała. Masz zbyt mocne mięśnie brzucha, mięsień prosty, który ciągnie ten brzuch do przodu i zbyt słabe mięśnie grzbietu. I co się dzieje? Deformacja sylwetki, kaczy kuperek, później jeszcze to się nazywa, nie wiem, zawsze mi się myli, przodu czy tam tyło, pochylenie miednicy. I zaczynają się stany zwyrodnieniowe. Te kręgi się przesuwają, takie są uciski i tak dalej. Na ten temat to porozmawiamy sobie niedługo z naszymi fizjoterapeutkami, znaczy z moimi znajomymi fizjoterapeutkami. Może zgodzą się w przyszłym miesiącu na rozmowę, to wytłumaczą Wam ten temat fachowym językiem, natomiast ja zawsze staram się do Was mówić tak, żebyście zrozumiały. Taka jeszcze dygresja. Naciskasz guzik, włączasz światło i nie zastanawiasz się, jak to jest podłączone, gdzie ten prąd przepływa, kto wynalazł prąd i z jaką prędkością, nie wiem, rozchodzi się prąd, czy ile potrzeba czasu, żeby to światło się zaświeciło i jakie masz żarówki. To nie jest istotne. U mnie istotne jest to, ja dlatego mam taką konkretną naturę, jest u mnie coś czarne albo białe, nie ma nic pomiędzy, ponieważ po pierwsze mój tato był wojskowym, po drugie wiele lat trenowałam lekką atletykę i mój trener był konkretny, nie było sranie w banie, po prostu biegniesz, robisz trening, pożygasz się trudno, pożygałaś się już ci lepiej, wracasz, biegniesz dalej. Dlatego w sporcie proste komendy, proste tłumaczenie, liczy się działanie. I to mnie też bardzo denerwowało podczas wszystkich szkoleń, zwłaszcza w Polsce. Opowiadanie. Zaczynało się szkolenie, opowiadali ci o mięśniach, o nie wiem, o stawach, o kościach, jakieś tam inne kwieciste przemówienia i sobie siedzę i myślę, kurde, what the fuck, nie jestem na wykładach na Politechnice Wrocławskiej, to nie jest mówca na mównicy, to ma być trener. Patrzę na tego trenera i mi się odechciewa pracować, ponieważ teoria teorią, może, nie wiem, fajnie mówi, może ma jakąś tam wiedzę podręcznikową, którą i tak nikt nie jest w stanie zapamiętać, Przekazuje tyle informacji, z czego może 2% jest istotnych i sam sobą nic nie reprezentuje. Podczas pauzy je czekoladę, pije kawę, tkanka tłuszczowa się wylewa, brzuchował, cycował albo nie wiem, nieproporcjonalna sylwetka. Tutaj też zaczęło mnie to zastanawiać, o co kurde w tym wszystkim chodzi. Jak ja mam dalej wykonywać ten zawód i mam wyglądać jak ci trenerzy, ci szkoleniowcy, to ja dziękuję. Ale na szczęście w porę spakowałam się, wyjechałam do Berlina i metodą obserwacji przede wszystkim, metodą pracy z moimi klientami, nie tylko podczas treningów personalnych, ale też podczas treningów grupowych, zaczęłam się zastanawiać, o co w tym wszystkim chodzi, tak? Były dzielnice, pracowałam we wszystkich dzielnicach w Berlinie, biedniejsze, gdzie te klientki były o wiele fajniejsze, serdeczniejsze i miały lepiej zbudowane sylwetki. Dlaczego? Ponieważ miały mniejszy zasób portfela i nie było stać te osoby na jedzenie w restauracjach. Kupowały sobie w jakichś tam normalnych sklepach, przygotowywały posiłki w domu, dzięki czemu też mogły szybciej osiągnąć swój efekt i być zdrowe. Natomiast osoby w bogatszych dzielnicach, ok, szły na sport, bardziej traktowały to jako spotkanie z koleżankami bądź z ludźmi, trenowały tak, żeby przypadkiem się nie spocić, a później się umawiały na kawę, na szampana w KDW albo na kolację, no to wiadomo, efektów nie było. Dlatego tutaj znowu kolejne powiązanie, kolejny element puzzle jest taki, że trening bez odżywiania, bez zdrowego odżywiania, no nie ma sensu, nie ma takiej opcji, żeby był jakiś fajniejszy skutek. Nie ma opcji, żeby były efekty. I teraz znowu dochodzi kolejny czynnik, regeneracja. Podczas snu organizm się regeneruje i w momencie, kiedy masz zarwane nocki, no to też nie ma opcji, żeby osiągnąć swój cel. To jest, dziewczyny, też mega, mega ważne. Podsumowując, nie ma sensu, dziewczyny, wykonywać brzuszków, ponieważ tak jak mówiłam, no brzuch będzie odstający, patrząc z boku talia będzie minimum 5, może nawet 10 centymetrów szersza. I to też nie tylko optyka, tylko przede wszystkim względy zdrowotne. Dlatego też się mnie pytacie, dlaczego ja trenuję ciągle poślad. Dlatego, ponieważ silny mięsień pośladkowy to również brak bólu w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, na który się często skarżyłam, ponieważ studiując bardzo dużo się uczyłam, miałam siedzący tryb życia, ponieważ siedziałam ile 8 godzin na wykładach, później siedziałam w domu przed komputerem, no i co się działo? Płaskodupie, bolące lędźwie, no i coraz gorsze samopoczucie, a miałam wtedy raptem 20 kilka lat i czułam się jak wrak człowieka. Dziś mam 35, niedługo będę miała 36 i czuję się zajebiście. Mam najlepszą formę, jaką do tej pory miałam i ja ciągle z dnia na dzień czuję, że jestem lepszą wersją siebie. Dobra, kochane, mam nadzieję, że Was zmotywowałam.
Tutaj, tak jak mówiłam, omówiłam tylko jedno ćwiczenie, brzuszki. Dlaczego nie powinno robić się brzuszków? W kolejnych odcinkach będziemy sobie rozmawiać na temat przysiadów, cardio. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły dotyczące tematów, to też piszcie. Nie ukrywam, że miałam zupełnie inne założenie nagrywając ten film, ale ja jestem osobą chaotyczną, nie tylko w życiu prywatnym, ale też zawodowym, dlatego ten trening też mi bardzo pomaga być zdyscyplinowaną i uczę się czegoś, co mi wcześniej przychodziło z trudnością, ale tutaj mam tyle Wam do przekazania, dlatego czasami może mi się zdarzyć, że zejdę z tematu, ale myślę, że i tak nie będziecie się nudzić, dlatego piszcie w komentarzu, co jeszcze chciałybyście się ode mnie dowiedzieć i widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku. Buziaczki.